Gołąbka biała z gałązką swe do arki skierowała loty. Synogarlica już odnalazła przedmiot swej tęsknoty. Na brzegach, gdzie zieleni zwieszają się sploty.
Dzień 35. Udziel mi Twojej mocy, Ojcze. Ojcze, nie proszę o siłę tego świata. Siłę, która przemija, która budzi lęk i rodzi pychę. Proszę o Twoją moc. Moc, która pochodzi z Twojego serca pełnego miłości. Moc, która nie przymusza, ale delikatnie prowadzi, podnosi i napełnia odwagą do działania w zgodzie z Twoją wolą. Twoja moc, Ojcze, jest inna niż wszystko, co znam. To moc, która daje mi siłę, by kochać, gdy moje serce jest zranione. Ta moc, która pozwala mi wybaczać, gdy moje ludzkie ja tego nie potrafi. To moc, która podnosi mnie, gdy upadam i wskazuje mi drogę, gdy jestem zagubiona. Ojcze, udziel mi swojej mocy, abym mogła podejmować codziennie wyzwania z odwagą i z ufnością. Potrzebuję Twojej mocy, aby wzrastać ku Twojej miłości, by moje serce każdego dnia stawało się bardziej otwarte na Ciebie, na Twoją obecność w moim życiu i na potrzeby innych. Twoja moc nie zmusza, lecz przemienia. To ona daje życie, odnawia i prowadzi do pełni. Dziękuję, że Twoja moc jest zawsze dostępna, że wystarczy, abym otworzyła się na Ciebie, a poczuję jej działanie w moim życiu. Proszę, Ojcze, wypełnij mnie swoją mocą. Daj mi siłę, bym mogła stawić czoła trudnościom i nigdy nie utraciła nadziei. Daj mi odwagę, bym szła za Twoim głosem, nawet gdy droga wydaje się niepewna. Niech Twoja moc uzdalnia mnie do życia w miłości, prawdzie i wierności Tobie. Ojcze, w Twojej mocy widzę źródło pokoju i życia. Dziękuję, że Ty zawsze jesteś gotowy wspierać swoje dzieci, udzielając im tego, czego najbardziej potrzebują.
Udziel mi, Ojcze, Twojej mocy, abym mogła wzrastać ku Twojej miłości i przynosić owoce, które będą świadectwem Twojej obecności w moim życiu. Ojcze mój, Ojcze dobry, Tobie się ofiaruję, Tobie się oddaję.
Bóg Ojciec Wszechmogący, Abba Tatuś, niech obdarza Ciebie nadzieją, która zawieść nie może. Niech ta nadzieja będzie jak kotwica mocno trzymała się w Twoim sercu, abyś patrząc przez Jezusa, Jego mękę, śmierć i zwycięstwo nad grzechem, śmiercią, szatanem, patrząc na Ojca właśnie przez Jezusa, żebyś mógł uchwycić się tej nadziei, dziedzictwa niezniszczalnego i niewiędnącego, które jest zachowane dla nas w niebie. Otwieraj się na nadzieję w ciągu dnia i w nocy, także w czasie snu. Niech Bóg, Ojciec Wszechmogący, otuli Cię mocno do swojego serca i swoją miłością coraz bardziej niech Ciebie prowadzi do bram swego królestwa. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.
Gołąbka biała z gałązką swe do arki skierowała loty. Synogarlica już odnalazła przedmiot swej tęsknoty. Na brzegach, gdzie zieleni zwieszają się sploty, żyła ukryta w samotności i w samotności swe gniazdo uwiła. I w samotności ją prowadził umiłowany, w którym siebie zagubiła i jego w samotności miłość zraniła.